Serdecznie na dzisiejszej konferencji. Spotykamy się tutaj, żeby omówić bardzo ważne sprawy związane z miastem i sprawy ważne dla mieszkańców. Nazywam się Daria Knasiak, jestem rzecznikiem prasowym Urzędu Miasta w Inowrocławiu. Poproszę, żeby głos zabrał pan prezydent Arkadiusz Pajok.
Dzień dobry Państwu. E, tak, spotykamy się z Państwem dzisiaj e, ze względu choćby na to, że mamy do przekazania kolejne informacje dotyczące inowrocławskiego budżetu obywatelskiego. Jak wiecie Państwo, e, stosowna uchwała została, e, została przyjęta. E, teraz chcielibyśmy Państwa i przede wszystkim za pośrednictwem Państwa poinformować mieszkańców, jakie dalej podejmujemy kroki, jakie będą mogli po, po, poczynić również kroki sami mieszkańcy, którzy będą chcieli w tym projekcie tego budżetu obywatelskiego uczestniczyć. Ja za chwilę podam konkretne terminy, w jakich będziemy się mieli poruszać i w jakich będziemy terminach oczekiwać oczywiście na, na projekty, czy ewentualnie później na głosowanie i tak dalej.
Głosowanie.
Także tutaj za chwilę to podam, także pozwolicie Państwo, że dzisiaj troszeczkę bardziej z kartki, ale do budżetu obywatelskiego za chwilę, za chwilę wrócimy. Szanowni Państwo, jesteśmy po kilku dniach pracy nad pomocą dla naszych rodaków na południu, na południu Polski i muszę powiedzieć tutaj z góry od razu podziękować za niesamowite zaangażowanie naszych mieszkańców. Ja już to kilku, kilkukrotnie podkreślałem również w mediach społecznościowych, ale chciałem to też przekazać za pośrednictwem Państwa, że inowrocławianie naprawdę stanęli na wysokości zadania i dalej realizują jakby tutaj nasze prośby ze strony samorządu, aby w, w obliczu tej wielkiej tragedii, która się wydarzyła na południu, dalej działać, dalej, dalej pomagać. Są już pierwsze jakby efekty naszego, naszego działania, już pierwsze transporty wyjechały z Inowrocławia w kierunku w południa Polski. Jesteśmy w stałym kontakcie z władzami samorządowymi. Monitorujemy cały czas sytuację, która, która się dzieje na południu Polski. No i tam też będziemy kierować przede wszystkim, przede wszystkim swoją pomoc. I tutaj mój taki apel, abyśmy, abyśmy faktycznie wzięli się wszyscy do pracy. Nie wyprzedzajmy się przede wszystkim na pomysły, bo, bo no niestety taka, taka sytuacja, która, która mnie gdzieś bezpośrednio tutaj dotyka w pracy, a, a wolałbym ten czas poświęcić tak naprawdę na, na, na tą y, taką fizyczną choćby pomoc. Nie piszmy interpelacji, ja już wcześniej mówiłem, mówię tutaj, kieruję swoje słowa do, do, do niektórych radnych, mówiłem, że ja jestem otwarty na wszelką współpracę i ten mój gabinet naprawdę jest otwarty dla wszystkich. Skracajmy czas, niepotrzebne pisma są pisane, ja muszę nad tym później gdzieś siedzieć, odpisywać. Absolutnie uważam, że to jest niepotrzebne. Zbierajmy wszyscy się do przysłowiowej kupy i, i działajmy, bo, bo szkoda czasu. Zresztą pan senator również na to zwrócił uwagę, że nie ma czasu, aby czekać, więc apeluję o to, żeby zapraszam do współpracy, zapraszam do rozmowy i, i na pewno skróci to czas choćby naszego działania i efektów, które, na które no, oczekują potrzebujący na, na południu Polski. Szanowni Państwo, wracamy do, do tematu budżetu obywatelskiego. Jesteśmy już na etapie tak naprawdę za chwilę rozpoczęcia, czyli zgłaszania projektów. I tutaj naprawdę szeroko zachęcam do wszelkiej, do wszelkiego działania wszystkich mieszkańców, bo, bo też jest taki zamysł, żeby faktycznie mieszkańcy mieli wpływ na to, co dzieje się w Inowrocławiu. To jest doskonała szansa, żeby, żeby z niej, żeby z niej skorzystać. Od dwudziestego trzeciego września do siódmego października będziemy oczekiwać na Państwa projekty, na zgłaszanie projektów. Przypomnę, że jakby kwota miliona złotych, która została przeznaczona na budżet obywatelski w Inowrocławiu, podzielona została na sześć osiedli. Może o kwotach nie będę mówił, bo one będą ogólnodostępne. Zresztą z naszej tutaj perspektywy, z naszej, z naszej strony będziemy wręcz notorycznie przypominać i zachęcać do uczestnictwa w budżecie, więc na pewno będziecie Państwo mieli swobodny do tego dostęp. Oczywiście też prośba do, do mediów inowrocławskich, żeby ten, ten temat cały czas gdzieś był aktywny, aktualny. Szanowni Państwo, od ósmego października do piątego listopada będziemy weryfikować projekty. Czyli już będzie zamknięte jakby przyjmowanie samych projektów, a będziemy przechodzić do weryfikacji. ósmego listopada dojdzie do publikacji projektów dopuszczonych do głosowania. Do dwudziestego dziewiątego listopada procedura odwoławcza. Natomiast do szóstego grudnia prezentacja projektów dopuszczonych do głosowania i publiczne głosowanie miejsc na listach. Tak? Także tutaj nie będziemy ustalać my bezpośrednio, tylko będziemy głosować nad tym, żeby była pewna, no, pełna transparentność. Od szesnastego grudnia do szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku mieszkańcy będą głosować na te wybrane projekty i ogłosimy to wszystko trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, listę projektów do, do realizacji. Także z tego miejsca jeszcze raz zachęcam bardzo wszystkich inowrocławian, wszelkie inicjatywy. Sami Państwo wiecie, jak, jak można zagospodarować choćby przestrzeń publiczną. Szeroko rozumiem oczywiście wszelkiego rodzaju projekty i mam nadzieję, że te projekty naprawdę w dużej ilości spłyną. Budżet obywatelski wraca po, po, po przerwie do Inowrocławia. Mieszkańcy tego chcieli, a przede wszystkim no, ja, ja z perspektywy tutaj urzędu oczekuję właśnie na, na wspaniałe projekty, które potem przyczynią się do lepszej jakości choćby naszego życia codziennego w Inowrocławiu. To tyle, jeśli chodzi o budżet obywatelski. Ja chciałbym jeszcze nawiązać do tej konferencji sprzed dwóch dni, gdzie mówiliśmy, że będziemy ograniczać też pewnego rodzaju imprezy. Oczywiście nie odwołujemy imprez w kontekście tego, co dzieje się na południu. Natomiast wszelkie imprezy, które mieliśmy zaplanowane, a one mają charakter właśnie charytatywny, między innymi choćby zbiórki pieniędzy dla, czy darów, zbiórki pieniędzy dla Ignasia, czy darów dla, dla powodzian, jest to jak najbardziej, jak, jak najbardziej aktualne.
No i oczywiście imprezy, które mieliśmy już wcześniej zaplanowane. Zachęcam dwudziestego pierwszego września, godzina piętnasta przy Inowrocławskim Skateparku odbędzie się festyn z okazji Europejskiego Tygodnia Mobilności. Stawiamy przede wszystkim na bezpieczeństwo, na ekologię i jest to pewnego rodzaju również element, który ma nas przyzwyczajać do tego, żeby korzystać z komunikacji, komunikacji publicznej, która no w kontekście, mam nadzieję, przyszłego roku będzie komunikacją bezpłatną. No i dwudziestego szóstego września, szanowni państwo, obchody Światowego Dnia Miłośników Psów. Też będziemy aktywnie w tym uczestniczyć. To jest godzina szesnasta, Psi Park przy ulicy Górniczej. Zachęcamy oczywiście wszystkich do, do udziału. Tam będziemy przede wszystkim zachęcać do adopcji psów, chociażby z naszego inowrocławskiego schroniska. Na ten moment tyle. Jeśli macie Państwo jakieś pytania, chętnie odpowiem.
Ja mam tylko do dodania jeszcze odnośnie budżetu obywatelskiego. Wszelkie informacje, szczegóły jakby całego tego projektu dostępne są na naszej stronie internetowej inowrocław kropka p l, na naszych social mediach, na Facebooku, ale również na stronie internetowej konsultacje Inowrocław, Inowrocław, przepraszam, Inowrocław konsultacje j s t kropka p l. Także zachęcam do spojrzenia, zapoznania się z wszystkim, a tak żeby jakby tych wniosków jak najwięcej zaczęło do nas wpływać. Jeżeli nie macie Państwo żadnych pytań, dziękuję bardzo.
Indywidualnie z tymi.